W ramach drugiej kolejki Ligi Mistrzów na serwerze BlockBall Polska na Stade Velodrome odbył się bardzo ważny mecz, a razem emocjonujący. Derby Francji, czyli Olympique Marsylia ugościła u siebie drużynę Paris Saint-Germain i obie te drużyny będą walczyły o punkty w fazie grupowej. Mamy pierwszą akcję PSG, zobaczymy, co z tego będzie. Dośrodkowanie, podanie w środek pola i jest strzał, ale minimalnie niecelny. Piłka prawie że wleciała do bramki, ale nadal mamy bezbramkowy remis. Świetnie to uderzył, jednakże no brakło tylko precyzji. Teraz ponownie PSG z natarciem na bramkę Marsylii. Jest uderzenie i tym razem też dobry strzał, ale bramkarz okazał się być jeszcze lepszy i świetnie interweniuje w tej akcji. No, zaskakująco dobrze gra PSG, patrząc po tym, jak poprzednio z Juventusem im wyszło. Teraz PSG w drugiej połowie rozprowadza akcję, jest akcja i jest, proszę państwa, 1-0, PSG wychodzi na prowadzenie, niespodziewanie w Marsylii. PSG obejmuje prowadzenie. Świetnie rozprowadzona akcja, jeszcze piękniejszy gol, bo tuż pod poprzeczką. No, PSG poprawiło się chyba po ostatnim meczu, oby tak dalej, ale Marsylia nie poddaje się i będą zdeterminowani, aby ten stan spotkania wyrównać. Frodamin nie daje rady, wybijają mu piłkę. Ale ponownie Frodamin. Bloni do Frodamina. Wielokrotny reprezentant Polski prowadzi piłkę. Podbija ją do góry, tak jak ma to w zwyczaju. Biegnie z piłką. Co on zrobi? Jest strzał tuż obok słupka i jest dobitka, proszę państwa, 1-1 w ostatnich minutach spotkania. Olympique Marsylia wyrównuje i mamy 1-1, więc niestety PSG nie dało rady. Ale co teraz się dzieje? Mamy jeszcze akcję Marsylii. Ostatnie minuty spotkania. Ponownie Frodamin. Frodamin wbiega pole karne i jest 2-1. Ależ comeback Olimpijczyków. Świetnie rozgrywają teraz drugą część spotkania i mamy 2-1. PSG jeszcze próbuje z rzutu rożnego. Jest strzał, ale obok bramki, więc wyrównania najprawdopodobniej będzie. Wygranej zresztą też, także sędzia kończy spotkanie i mamy 2-1 dla Olimpiku Marsylia.